Dzień dobry. Dzisiaj w dosłownie kilka minut zrobimy brownie z malinami. Deser, który świetnie smakuje jeszcze zarówno na ciepło, jeśli nie możecie się doczekać, aby go zjeść, jak również można przygotować większą porcję na następny dzień. Wszystko przygotujemy w jednym naczyniu. Ja mam kubek blendera. Wbijemy do niego 4 jajka, następnie dodajemy 100 g serka mascarpone, może być również serek z wiaderka lub w wersji bezmlecznej śmietany kokosowej, łyżeczkę kakao oraz około 30 g odżywki białkowej o smaku waniliowym. Czyli łącznie mamy 4 składniki, z których powstanie nasze ciasto. Po zmiksowaniu tak wygląda konsystencja. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zapraszam do kliknięcia przycisku poniżej i polubienia nowych przepisów. Będę je piekła w dwóch foremkach. Można użyć ramekinów lub takich oto szklanych pojemników, które są zamykane od góry. Pozwalają one przygotować od razu ciasto i zabrać je później do pracy. Smaruję tłuszczem foremki i wylewam ciasto. Na końcu są potrzebne jeszcze owoce. Mam mrożone maliny, które układam na wierzchu. Wszystkie użyte składniki, jak i makro tego ciasta znajdziecie w opisie pod filmem. Ciasto pieczymy w 180 stopniach Celsjusza przez około 25-30 minut, opcja grzania góra-dół. Po upieczeniu chwilę studzimy, ciasto jest gotowe. Można je również upiec w airfryerze, z tym, że skracamy czas pieczenia o kilka minut. Dodatkowo na wierzchu polałam jeszcze ciasto polewą, którą zrobiłam z łyżeczki masła orzechowego, łyżeczki mascarpone. Na końcu dodałam wody dla uzyskania odpowiedniej konsystencji. Do dekoracji jeszcze trochę gorzkiej czekolady. Zapraszam do wypróbowania przepisu. Napiszcie proszę w komentarzach, kto już nie może się doczekać jego wykonania. Ten przepis znajdziecie również w nowej, jesiennej wersji jadłospisu, który już przedpremierowo można nabyć na moim blogu tlustegary.pl. A tymczasem zapraszam na nową serię, która pojawiła się na kanale. Robimy keto catering, a w nim 3 posiłki na 3 dni.